Koalicja Obywatelska pokazała listy wyborcze do Sejmu. Czołówka to Mariusz Witczak, Jarosław Urbaniak i Bożena Henczyca. Jednym słowem Kalisz i Ostrów obstawiły czoło listy startowej, według klucza obecni posłowie na trzech pierwszych miejscach. O sile leszczyńskiej Platformy Obywatelskiej świadczy czwarte miejsce Grzegorza Rusieckiego, kandydata na prezydenta Leszna w ubiegłorocznych wyborach samorządowych. W dwa tysiące piętnastym roku Grzegorz Rusiecki startował w wyborach do Senatu, zdobywając dwadzieścia dwa tysiące sto cztery głosy. Najciekawsze jest jednak to, kogo nie ma na razie na liście. To poseł P O Wojciech Ziemniak, co może oznaczać tylko jedno, to on będzie najprawdopodobniej kandydatem Koalicji Obywatelskiej do Senatu. Co do czwartego miejsca lokalnego kandydata Grzegorza Rusieckiego, Wojciech Ziemniak był w wyborach w dwa tysiące jedenastym roku na jeszcze niższej pozycji. Jako nauczyciel wychowania fizycznego swoje miejsce wykorzystał, startując z powodzeniem do Sejmu z hasłem poseł na szóstkę. Okręg kalisko-leszczyński to około osiemset tysięcy osób uprawnionych do głosowania. Do zdobycia jest dwanaście mandatów. Ich obecny podział to Prawo i Sprawiedliwość sześć, Platforma Obywatelska cztery, Kukiz piętnaście jeden, Nowoczesna jeden, P S L zero. Poseł Adam Szłapka z Nowoczesnej wystartuje tym razem z Poznania, co oznacza, że wyborcy z okręgu numer trzydzieści sześć kalisko-leszczyńskiego nie będą mogli na niego głosować.